Witamy po raz pierwszy w rundzie wiosennej z Kazbut Areny. Razem ze mną jest były trener między innymi Hutnika Warszawa, Legionovii Legionowo, ale przede wszystkim były szkoleniowiec Marcovii, Bartłomiej Walewski. Witam Cię serdecznie, Bartek.
Witam serdecznie, witam serdecznie widzów.
Bartek, na początek powiedz, co u Ciebie słychać i czy Ty te, po tych pierwszych wiosennych już kolejkach Twój telefon dzwoni, czy coś, jakieś propozycje się pojawiają powrotu na ławkę trenerską?
No jestem na etapie odpoczywania. Tak sobie przeanalizowałem ostatnie osiem lat, to siedem lat pracowałem w, w, jako, jako trener pierwszego zespołu i to był dość intensywny, intensywny czas, dlatego nie spieszy mi się do powrotu, żadnych telefonów jeszcze nie było, ale jak ta liga się zaczęła, no to na pewno już ten smaczek i ten dreszczyk emocji znów by się przydał i na pewno bardzo chętnie gdzieś bym w najbliższym czasie pewnie wrócił do pracy, ale tak jak powiedziałem wcześniej, też nie, nie jestem tak, na, tak mocno na, zdeterminowany do tego, żeby już w tym momencie wracać, no bo ten czas na odpoczynek też mi się przydał.
Obyś znalazł y, później, oczywiście w najlepszym dla Ciebie momencie i czasie, y, fajną pracę w fajnym zespole, bo, bo myślę, że to y, ciekawe na pewno dla Ciebie będzie ciekawe, jak będzie ciekawy projekt, będzie fajny. Y, z szkoleniowcem jesteś no, bardzo dobrym, <laughs> wszyscy to wiemy, więc, więc na pewno życzymy Ci jak najlepiej. Natomiast tutaj wracając do dzisiejszego spotkania, nie bez przyczyny zaprosiliśmy Cię też do dzisiejszego studia, no bo znasz zawodników i jednego zespołu, i drugiego. Bardzo dużo zawodników było gdzieś pod Twoją opieką w różnych klubach, czy w Hutniku, czy w Marcovii.
No tak.
Powiedz mi, jak Ty widzisz to dzisiejsze spotkanie?
No na pewno interesująco i, i zapowiada się spektakl godny liderów piątej ligi. Wiadomo, że Łomianki w tym momencie są na, na pozycji numer jeden, ale też trzeba sobie powiedzieć, że, że w mojej ocenie trochę mniej tej perturbacji było w tym zespole. Wiadomo, że w ostatnim czasie w zespole w Markach i ten spadek z czwartej ligi spowodował, że, że zdecydowanie więcej było tych zmian i organizacyjnych, i personalnych. Dzisiaj no mam nadzieję, że wreszcie jak Marcovia wraca na, na zieloną murawę przy ulicy Wspólnej, no to zadowoli swoich kibiców i zwycięży, ale myślę, że to będzie bardzo wyrównany pojedynek.
No właśnie tutaj, tak jak wspomniałeś, K S Łomianki na pierwszym miejscu w tabeli, gdzieś tam tę przewagę, może nie jakąś też bardzo dużą, ale tę przewagę mają nad pozostałą stawką. Natomiast dla Marcovii no, ten mecz jest bardzo ważny i w zasadzie nawet można powiedzieć, że tylko zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu gdzieś tam pozwoli jeszcze myśleć realnie, bo nie mówię matematycznie, ale realnie o tym awansie do, do czwartej ligi.
No zgodzę się z tymi słowami. Wiadomo, że ten pierwszy mecz z Narwią dla Marcovii nie był po ich myśli, po waszej myśli, bo, bo to był bardzo ważny mecz w kontekście układu tabeli.
Ten mecz, można powiedzieć, jest kluczowy, ale słyszę, że jest tu dość dużo zdrowego rozsądku w klubie z Marek i, i wiedzą, w jakiej są sytuacji i sztab, i zawodnicy, ale przede wszystkim też zarząd klubu. Tak jak wcześniej powiedziałeś, no i w jednej i drugiej drużynie jest wielu zawodników, z którymi miałem okazję współpracować, nawet kilku przebrnęło drogę z Marcovii do, do, do Łomianek. Kapitanem w, w Łomiankach jest Mateusz Argasiński. No i to też pokazuje, pokazuje, że, że ci zawodnicy, którzy tutaj byli, którzy nawet jeżeli nie udało się wtedy drużynie utrzymać czwartej lidze, bo ona jest ciężka, no to pokazują, że jednak są wartościowymi zawodnikami i potrafią być teraz na pierwszym miejscu w piątej lidze, bo, bo z tego co widzę, to jest i Patryk Piasecki, i Kasper Klinicki, Mateusz Argasiński, tak na szybko sobie przypominając, więc, więc na pewno ci zawodnicy, którzy, którzy tutaj byli, też nie bez przyczyny, nie bez przyczyny poszli do, do, do Łomianek, gdzie stworzyli fajny projekt, no i są na pierwszym miejscu.
No właśnie tak. Latem taka wymiana nastąpiła, bo duża część zawodników razem z trenerem jeszcze Piotrem Szczechowiczem tutaj przybyła do Marek. Natomiast w drugą stronę właśnie powędrowali Mateusz Argasiński, tak jak wspomniałeś, Patry, Patryk Piasecki to później doszedł, no bo tam poszedł do Hutnika Warszawa.
Tak, tak. Wypożyczony był.
Natomiast Kacper Klinicki, tak jak też mówiłeś, natomiast wspomniałeś o Mateuszu Argasińskim i ja tak uważam, że to może być taki jeden z najgroźniejszych zawodników Łomianek, bynajmniej jeśli chodzi też o stałe fragmenty gry, bo Mateusz potrafi uderzyć doskonale z głowy, potrafi też z nogi oczywiście strzelić ładne bramki, jak niegdyś strzelił z rzutu wolnego, dobijał tam tak. W zasadzie, bo trafił w mur, ale piękna dobitka z Sokołem Serock. Natomiast w Marcovii, no myślę, że taką, nie wiem, kontr osobą w drugą stronę to w tej chwili jest Marcin Bochenek, też doświadczony, też dobrze grający w powietrzu, bo dzisiaj nie zagra też Michał Boczoń, który gdzieś tutaj ostrzyli sobie trochę wszyscy zęby na ten pojedynek główkowy między nim a Mateuszem Argasińskim. Myślisz, że to właśnie Mateusz Argasiński może odegrać taką kluczową rolę w tym spotkaniu, jeśli chodzi oczywiście o gości?
Na pewno jest wiodącą postacią w tym zespole, no nie przez przypadek jest też kapitanem tego zespołu. Na pewno system, w którym gra klub z Łomianek, czyli trójką obrońców, no też być może Mateuszowi łatwiej było się przystosować do tego, tego systemu, bo takim systemem też chcieliśmy grać tutaj w Markach. Skutkiem różnym, wiadomo, że w piłce seniorskiej wyniki są najważniejsze, ale tak patrząc obiektywnie przez ten pryzmat czasu, no to uważam, że ta runda jesienna po zmianach, co utrzymaliśmy się w czwartej lidze, była bardzo dobra w naszym wykonaniu pod względem stylu. No niestety zabrakło tych bramek, bo tych okazji tworzyliśmy sobie nie kilka, ale przynajmniej kilkanaście czasami w, w meczu. Natomiast jeszcze wrócę, wracając do zespołu z Marcovii, wspomniałeś o Marcinu Bochenku, no to na pewno to, co wyróżnia teraz Markowie, to jest taki szkielet bardzo doświadczonych zawodników. To jest Marcin Bochenek, jest Maciek Machalski, jest Daniel Ciechański, który w poprzednich sezonach w niższych ligach Strzelał bardzo dużo bramek i takiego zawodnika nam brakowało. My wtedy po tym utrzymaniu, nie chcę powiedzieć jakimś szczęśliwym, bo to wywalczonym na boisku i bardzo mocno zaangażowani byli zawodnicy w to, żeby, żeby, żeby utrzymać się wtedy i ten powrót z Ostrołęki na pewno zapamiętam i ten mecz bardzo, bardzo długo. Ale wtedy właśnie po tym spadku brakowało właśnie nam z tego szkieletu, który, który w tamtym momencie, w tamtym momencie tworzył ten zespół, bo w, przypomnę, że później odszedł od nas Adam Radzikowski, który był wybierany najlepszym zawodnikiem, bramkarzem ligi, by odszedł Artur Rawa, który jest zawsze w czołówce w tym momencie strzelców czwartej ligi, a wtedy gdzieś wcześniej zostały podjęte decyzje, że te kontuzje, które tutaj go trapiły, no to w łatwy sposób niestety niektórzy działacze tutaj odpuścili tego zawodnika i później on udowodnił, że te bramki strzelał, takich zawodników później brakowało. Fajnie, że wyciągnięte zostały wnioski i taki szkielet tych doświadczonych zawodników w Markach jest. Szkoda właśnie, że Marcin Boczoń, przepraszam, Michał Bochenek, Michał Boczoń ma kontuzję, no bo to jest bardzo zaangażowany zawodnik, przede wszystkim z tego środowiska, który pewnie jakby ta kontuzja była zdecydowanie mniejsza, to, to pewnie zagryzłby zęby i wyszedł na boisko po to tylko, żeby dumnie reprezentować barwy Marcovii.
Michał.
Natomiast ta kontuzja jest niestety na tyle poważna, że nie może wystąpić i to będzie też spore osłabienie, bo to jest ważny zawodnik w defensywie Marek.
Zgadzam się z tym w stu procentach, natomiast no wiadomo, że to są inni zawodnicy, tak jak Michał Wołos, którego też e, trenowałeś, który był pod Twoimi skrzydłami, więc dzisiaj na pewno, myślę, godnie zastąpi Michała, zresztą zastąpi, zastępuje go już od początku tej rundy.
Tak.
Jeszcze tak na koniec tylko na skład Marcovii tutaj patrzę, że wraca do gry Maciek Machalski. W dwóch pierwszych spotkaniach nie zagrał i z Narwią Ostrołęka gdzieś tam, jak spotykałem się z kibicami, to wspominali, że przede wszystkim zabrakło właśnie Maćka. Człowieka, który potrafi przytrzymać piłkę, który w odpowiednim momencie potrafi nadać tempo, a każdej akcji rzucić piłkę, czy to na lewe skrzydło, czy na prawe skrzydło, czy też uruchomić Daniela Ciechańskiego. Czy to jest właśnie według Ciebie taki kluczowy zawodnik po stronie Marcovii teraz, który dzisiaj może zdecydować o obliczach tego spotkania?
No Maciek jest bardzo doświadczonym zawodnikiem z, ze świetnymi umiejętnościami. No, przypomnę, że on grał na poziomie centralnym w Zniczu Pruszków, był kapitanem tego zespołu. No nie zostaje się kapitanem zespołu yy, tylko dlatego, że się jest wychowankiem, ale trzeba reprezentować sobą odpowiednie wartości i, i też wysokie umiejętności. On takie miał. Yy, oczywiście wybrał inną drogę i zszedł na ten niższy poziom rozrywkowy, no bo łączy gdzieś pracę zawodową jeszcze z, to, z tym graniem. No i mm, taki zawodnik w takim meczu na pewno jest kluczowy. No co by dużo nie mówić, to wyszkolenie techniczne, ale też pomysł na grę, który mam Maciek i którym mogłem wcześniej obserwować jego w meczach, jako w Łomiankach, czy nawet weszło, no to widać było, że, że to jest główny motor napędowy tych akcji ofensywnych. Przez niego przechodzi bardzo wiele tych podań i te wszystkie akcje ofensywne, zaczepne, no to praktycznie od niego się biorą. Tak jak powiedziałeś, bardzo w łatwy sposób potrafi otworzyć drogę do bramki przeciwnikom, swoim napastnikom czy ofensywnym zawodnikom. No i dzisiaj na pewno, na pewno on może odegrać tą główną rolę. Pytanie jest, w jakiej jest dyspozycji, bo wiadomo, że to jest jego pierwszy mecz i to może być jakaś zagadka. Natomiast on jest na tyle doświadczonym zawodnikiem, że, że jestem święcie przekonany, że sobie dzisiaj z tym doskonale poradzi. No i będzie dzisiaj głównym, dla mnie przynajmniej, aktorem tego spotkania.
Oby tak właśnie było. Czeka nas, tak jak wspomniałeś na samym początku, fantastyczne widowisko. Miejmy nadzieję, że też właśnie na pewno tak będzie. Spotykają się dwie drużyny z czuba, potrafiące grać w piłkę. Więc co, życzymy sobie dobrego meczu. Dzięki, Bartek, że przyszedłeś tutaj do nas, odwiedziłeś nas, zawsze się miło spotkać. Także
Ja bardzo się cieszę i na koniec chciałbym tylko dodać, że bardzo się cieszę, że jednym z trenerów jest Bartek Osoliński, z którym miałem okazję pracować jako relacji trener-zawodnik, ale też w, ostatnio, w ostatnim klubie byliśmy razem w sztabie, był moim asystentem. Też zawodnik, który grał na poziomie profesjonalnym i jego doświadczenie jest na pewno niebagatelne i będzie potrafił tutaj przekuć to, żeby jak najwięcej tej wiedzy swojej przełożyć zawodnikom i bardzo się cieszę, że osoba, która identyfikuje się też z klubem, mieszka w Markach, ma możliwość do tego, żeby, żeby tutaj pracować.
nic więcej zatem nie będę dodawał. Jeszcze raz wielkie dzięki, powodzenia, a my tymczasem zapraszamy wszystkich kibiców tutaj do nas na Kazbud Arenę przy ulicy Wspólnej dwanaście. O godzinie trzynastej rozpoczniemy pojedynek na szczycie z K S Łomianki. Dzięki.